Cześć, z tej strony Maciek z Ride With Me. Celem dzisiejszej wycieczki jest pokręcić się po centrum Gdyni. Startujemy z Sopotu, w tym momencie jedziemy drogą rowerową wzdłuż ulicy Armii Krajowej. Jest to nowa inwestycja rowerowa, w sumie jadę tędy po raz pierwszy. W stosunku do tego, jak wyglądało to wcześniej, zmiany są mega pozytywne. Na tle całej trójmiejskiej infrastruktury rowerowej Sopot wypada najsłabiej, ale widać, że sporo zaczęło się dziać w tym temacie i to cieszy. Jedziemy przez niewielki park naprzeciwko Wydziału Zarządzania Uniwersytetu Gdańskiego. Można by rzec, piękna polska złota jesień. Szkoda, że taka nie była jeszcze 15 minut temu, gdy jadąc tu z Gdańska złapałem nie dwie ulewy. No ale prognozy są optymistyczne, mam jakieś zapasowe ciuchy, więc nie ma co narzekać. Przez Trójmiasto przebiega w miarę spójny ciąg drogi rowerowej, jednak nadal zdarzają się przejazdy wymuszające zmianę strony, po której jedziemy. O ile jadąc rekreacyjnie można by pominąć ten fakt, o tyle dla osób dojeżdżających codziennie rowerem do pracy lub szkoły na dłuższym dystansie może być to uciążliwe. I prawie jesteśmy w centrum Gdyni. Jeszcze przejazd wzdłuż Alei Piłsudskiego, kawałek bulwarem i dojechaliśmy do najbardziej reprezentacyjnej części miasta. Dotychczas w tym miejscu znajdował się duży parking. Obecnie miejsce dostępne jest tylko dla pieszych i rowerzystów. Mieszkańcy i turyści poruszający się wyłącznie samochodem z pewnością niechętnie patrzą na te zmiany. W mojej ocenie są one jednak na plus.
Jesteśmy na Molo Południowym. Szybka panorama na Gdynię i ruszamy wzdłuż nabrzeża Pomorskiego, gdzie zacumowane są znane gdyńskie żaglowce. Pierwszy z nich to Dar Młodzieży, szkoleniowy statek Uniwersytetu Morskiego zwodowany w 1981 roku. Nadal służy kolejnym pokoleniom studentów. Statek piracki to lokalna atrakcja turystyczna. Maszty ma, ale żaglowcem nie jest. W sezonie letnim pływa po Zatoce Gdańskiej i Gdyńskim Porcie. Do nabrzeża Pomorskiego cumują także statki Białej Floty obsługujące różne linie turystyczne. Najpopularniejsze kierunki to Hel i Sopot. Jest możliwość zabrania na pokład roweru, ale liczba miejsc jest ograniczona. W sezonie letnim wielu rowerzystów płynie na Półwysep Helski i wraca do Trójmiasta na kołach lub odwrotnie. Jest to bardzo fajny pomysł na całodzienną wycieczkę. Dojeżdżamy do żaglowca Dar Pomorza. Jest to statek muzeum zacumowany w tym miejscu od 1982 roku. Został zbudowany na początku XX wieku, a nazwę Dar Pomorza nosi od 1930. Wykorzystywany był jako statek szkoleniowy. Zasłynął jako pierwszy statek w dziejach polskiej bandery handlowej, który opłynął dookoła świat i przepłynął 500 000 mil morskich, co odpowiada 25 rejsom dookoła świata. Kolejny okręt to polski niszczyciel ORP Błyskawica, służący z małymi przerwami marynarce wojennej w latach 1937-1967. Uczestniczył w działaniach II wojny światowej od pierwszych do ostatnich dni walk w Europie, operując na Atlantyku, Morzu Północnym i Morzu Śródziemnym. Od 1 maja 1976 roku zacumowany jest jako okręt muzeum. Jest najstarszym na świecie zachowanym niszczycielem. Udajemy się teraz na nabrzeże, gdzie jeszcze do niedawna znajdowały się hale przedsiębiorstwa Dalmor, które w przeszłości zajmowało się głównie rybołówstwem dalekomorskim i przetwórstwem rybnym.
Obecnie nabrzeże zmienia charakter z przemysłowego na mieszkalny. Powstaje tu nowe osiedle. Udajemy się teraz ulicą Tadeusza Wendy w kierunku wejścia do portu Gdynia. Przed nami budynek Urzędu Morskiego. Po lewej stronie widzimy budowę publicznego terminalu promowego. Jest to największa od lat inwestycja realizowana w porcie Gdynia. W budynku na wprost mieści się obecnie Muzeum Emigracji. Jesteśmy na nabrzeżu pilotowym. To najlepsze miejsce, z którego możemy obserwować statki wpływające i wypływające z portu. Ponowny widok na budowę nowego terminalu promowego. Gotowy obiekt zostanie oddany do użytku w połowie 2021 roku. Krótki stop przy przedwojennym schronie dla pracowników Urzędu Morskiego. Konstrukcja dachu dwuspadowego miała powodować odskok bomby lotniczej. A to już Plac Kaszubski i postać Antoniego Abrahama, cenionego kaszubskiego działacza zwanego Królem Kaszubów. Wjeżdżamy teraz na zrewitalizowaną część ulicy Abrahama, z której usunięto większość miejsc postojowych na rzecz wspólnej przestrzeni dla pieszych i rowerzystów. Biorąc pod uwagę inne przedsięwzięcia, widać, że Gdynia idzie w stronę ograniczenia dominacji kierowców i samochodów.
Przejeżdżamy przez skwer imienia Tajnego Hufca Harcerzy. Na Placu Grunwaldzkim szybki rzut oka na kolej linowo-terenową, którą można dostać się na Kamienną Górę i powoli wracamy na bulwar nadmorski. Niezależnie od pory roku i pogody, bulwar nadmorski przyciąga tłumy spacerowiczów. To już koniec dzisiejszej wycieczki po Gdyni. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o atrakcjach Trójmiasta i poznać inne ciekawe miejsca, zachęcam do pobrania aplikacji Ride With Me z Google Play lub AppStore. Do usłyszenia, cześć, pozdrawiam.